Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku lwa w horoskopie na listopad 2021 roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Odpowiadam również na pojedyncze pytania. Dobrze, moi drodzy, patrzymy. Lwy i listopad 2021. W tym horoskopie sprawdzimy sobie takie sfery życia jak praca i finanse, uczucia oraz zdrowie. Także oglądajcie film do samego końca. Lwy w listopadzie, jakie tutaj będą energie towarzyszyły zodiakalnym lwom? Popatrzmy. Praca i finanse dla lwów. To może rozdzielmy to sobie na osoby pracujące oraz szukające pracy. Jeżeli jesteś osobą pracującą, to mam pokazane, że w pierwszej połowie miesiąca otrzymasz jakąś ważną informację od swojego szefa bądź też od innego mężczyzny, który jest na wysokim stanowisku w miejscu Twojej pracy. Będzie to bardzo istotna informacja, gdyż wniesie wielu wartościowych rzeczy do Twojej sfery zawodowej. Możesz również, drogi lwie, w tym miesiącu otrzymać informację na temat kontroli w miejscu pracy, na temat sprawdzania, rozliczeń pewnych rzeczy i to mi się przede wszystkim pokazuje. W drugiej połowie miesiąca będziesz miał czas na to, aby podjąć jakieś decyzje, które będą decyzjami długoterminowymi, plany długoterminowe, decyzje długoterminowe. Mam tutaj pokazane, że nie będzie pewnych spraw można szybko załatwić w tym miesiącu. Trzeba będzie podjąć odpowiednie działanie, zaplanować sobie wszystko i kroczek po kroczku, pomalutku, powolutku dążyć do ich realizacji, ale niestety realizacja tych planów zawodowych nie będzie taka prosta i być może jeszcze w miesiącu listopadzie nie uda Wam się tego wszystkiego zrealizować, chociażby dlatego, że pewne przeszkody staną Wam na drodze i do pewnych spraw będziecie zmuszeni podejść Po raz drugi, trzeci, czwarty, któryś z kolei. To mi się tutaj pokazuje przede wszystkim. Nic złego nie ma w miejscu pracy, aczkolwiek jest tutaj zalecana ostrożność w tym miesiącu i rozsądne, mądre podejmowanie decyzji. Takich decyzji, aby były one dla Was korzystne. Jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, jak najbardziej, drogi lwie, masz szansę w tym miesiącu znaleźć nową pracę. No, szukaj pracy. Ja mam tutaj pokazane, że możesz otrzymać propozycję z pracy od jakiegoś starszego mężczyzny, którego znasz, ale również wszelkiego rodzaju urzędy i instytucje, które pomagają w znalezieniu pracy, również będą tutaj miały znaczenie. Jeżeli gdzieś w internecie umieścisz ogłoszenie, że szukasz pracy w takiej i takiej dziedzinie, to mam pokazane, że w ciągu tygodnia otrzymasz zwrotkę, tak? I ktoś odpowie na twoje zgłoszenie, że chce cię zatrudnić. Natomiast to zgłoszenie będzie wymagało pewnego rodzaju wyrzeczeń, tak? Tutaj nie będzie wszystko takie proste, łatwe i klarowne, że otrzymuję nową pracę i od razu do niej idę. Nie. Tutaj będzie trzeba koło tego wszystkiego pochodzić, polatać i pozałatwiać pewne sprawy oficjalne. Jeżeli chodzi o finanse, to mam pokazane, że finanse w tym miesiącu będą stabilne. Nie ma tutaj większych zmian odnośnie tego, co było we wcześniejszych miesiącach. Wasze finanse są tutaj stabilne. Co niektóre osoby mogą otrzymać informacje na temat jakichś pieniędzy urzędowych od państwa. Także należą wam się jakieś pieniądze odgórnie z urzędu. To tutaj tarot pokazuje. Dobrze, moi drodzy, teraz popatrzmy na to uczucia dla zodiakalnych lwów. Cóż tutaj w miłości? Uczucia. O, uczucia takie dość nerwowe, słuchajcie, szarpiące, ale to sobie rozdzielmy. Może najpierw single, gdyż to mi się tutaj jakoś tak rysuje. Będziecie tutaj mieli szansę na poznanie kogoś nowego. Atrakcyjna osoba mi się tutaj dla Was pokazuje, taka, która pod względem fizycznym będzie Wam się podobała, ale również będzie podobał Wam się pod względem charakteru, gdyż to będzie taki, no mężczyzna mi się tu pokazuje, tak? Silny, dominujący facet. Powinien on się Wam podobać. Zarówno właśnie pod względem wyglądu, jak i charakteru. Natomiast z tego, co widzę, będą tutaj jakieś problemy dotyczące spotkania. Jedna strona będzie chciała spotkać się z drugą bardzo, ale to bardzo szybko. A ta druga strona wcale tak szybko nie będzie się chciała spotkać. I to może tutaj być problemem. Ta relacja może być taka tak naprawdę krótkotrwała, ale jeżeli już między wami do czegoś dojdzie, to może dać wam to wiele radości. Tutaj się pokazuje taka radość, która jest krótka, ale dzięki niej możecie mieć piękne wspomnienia. Jeżeli chodzi o osoby w związkach, no to tutaj więcej nerw mam pokazane. Są tutaj jakieś nerwy spowodowane podróżami i przemieszczaniem się. Być może twój partner gdzieś wyjeżdża do pracy, w delegację, czy też w inne miejsca często się przemieszcza i przez to właśnie przemieszczanie mogą być w waszym życiu nerwy. Dość duże nerwy i to mi się pokazuje, aczkolwiek nie będą to nerwy, które nie są do wyjaśnienia, gdyż wy to sobie wszystko wyjaśnicie i po burzy tak naprawdę wyjdzie słońce. Być może pewnego rodzaju kłótnie i konflikty wyjdą wam na dobre, gdyż obie strony coś zrozumieją, że jeżeli chcecie, aby ta relacja miała trwać nadal, no to jedna, jak i druga strona muszą w swoich schematach zachowań zmienić pewne rzeczy, tak? Tutaj jest potrzebna zmiana, widzę dużą zmianę między tobą a twoim partnerem. Swoista transformacja, która powinna wam tak naprawdę wyjść na dobre. Teraz zdrowie, drogie lwy. Cóż tutaj w zdrowiu się pokaże? Zdrowie. O, chyba lwy będą się chciały tutaj szczepić. To tarot pokazuje. Ale tak, po kolei może. Ogólnie nic złego w zdrowiu mi się nie pokazuje. Mam pokazane tutaj przede wszystkim to, że będziecie mieli szansę na ingerencję w wasze ciało jakimś ostrym narzędziem. To może być szczepienie, igła, ale to też może być skalpel, to mogą być operacje, różnego rodzaju zabiegi inwazyjne, które ingerują w wasze ciało, ale na dobrą sprawę też może być to wizyta u stomatologa, gdyż to też wiąże się właśnie z ingerencją w ciało. Zdrowie dobre, szybka regeneracja. Nawet jeżeli podejmiecie się jakiegokolwiek zabiegu związanego z leczeniem, to szybko się będziecie bardzo regenerować, także tutaj o nic się nie martwcie. W zdrowiu tak naprawdę nie powinniście się bać. Ja tutaj widzę spokój, ja tutaj widzę harmonię. Może więcej ruchu by wam się przydało, bo mam pokazane, że troszkę mało się w listopadzie ruszacie, jecie niezdrowe rzeczy, co niektórzy też piją niezdrowe rzeczy. No i przez to tutaj przydałoby się wam zdecydowanie więcej ruchu. Natomiast z takich czynników chorobowych absolutnie nic złego w kartach tarota się tutaj nie pokazuje. Jedyne, co intensywnie się pokazuje, no to to szczepienie, ten zabieg, który ingeruje w wasze ciało, ale on będzie dla was wbrew pozorom korzystny, znaczy korzystny. Korzystny pod tym względem, że szybko się goi. Tutaj jest pokazane szybkie gojenie się ran po zabiegach.
Ślicznie dziękuję Wam, moi drodzy, za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli ktoś potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam Was do kontaktu. Mail kontaktowy w opisie tego filmu. A ja tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego oraz udanego miesiąca. Trzymajcie się.